Cześć, witajcie. Tutaj Magda z Doradzam w IT. W dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać, skąd możecie brać zdjęcia na bloga. To foto, które tutaj jest właśnie, zrobiłam w Canvie, ale to tło, które widzicie, to zostało przeze mnie zakupione na Deposit Photos. Także z jednej strony tworzymy sobie coś w Canvie, ale jeżeli chcemy mieć, Canva po prostu nie zawsze zapewnia nam zdjęcia, które są związane z naszą marką, którą mamy. Dlatego może przejdźmy najpierw do Canvy i omówimy. Tak jak tutaj widzicie, mamy kilka możliwości, płatne, bezpłatne źródła. Canva jest właśnie takim programem graficznym dla początkujących, gdzie wszystko jest bardzo proste, po prostu używamy jej drag and drop, po prostu przeciągamy, praktycznie nie potrzebujemy znać programu graficznego. Jeżeli będziemy chcieli ściągnąć sobie foto z zdjęcia z innych programów, no to już musimy troszeczkę się znać na tym, jak je wykadrować, jak tam zmienić jakieś filtry, czy ewentualnie jak pracować na warstwach, to już jest takie bardziej zaawansowane. Także zacznijmy od początkujących i od Canvy. A więc tak, to jest strona właśnie główna Canvy. I teraz zacznijmy od projektu. Jeżeli chodzi o... Dzisiaj po prostu chciałam Wam tylko pokazać, jakie są możliwości, a nie przeprowadzać żadnego szkolenia z tego, także tylko po prostu omówimy pokrótce. Ja już tutaj oczywiście profil mam założony i Canva umożliwia tutaj przygotowywanie grafiki już pod social media, tutaj widzicie właśnie pod YouTube, pod Instagram. Weźmy sobie jakikolwiek projekt pod media społecznościowe. No tutaj, jeżeli chodzi o używanie Canvy, ryzyko jest takie, że bardzo, bardzo dużo osób zna Canvę i bardzo dużo blogerów już teraz korzysta z Canvy, także te zdjęcia będą się powtarzać, nie będą unikalne. Sama widzę na Facebooku sporo osób, które korzysta z Canvy i czasami są po prostu, poznaję te fotografie.
Właśnie tu jest takie ryzyko, że jeżeli używamy Canvy, sporo osób używa też Canvy, jeżeli chcecie publikować jakieś ciekawe cytaty, może się okazać, że ktoś już tego zdjęcia użył. Zacznijmy właśnie, zrobiliśmy jakiś projekt, akurat kliknęłam na animację, także cofnijmy się troszeczkę. Chciałam utworzyć zwykły projekt pod media społecznościowe, a niech to będzie na przykład post na Instagramie. I teraz tak, tutaj po lewej stronie właśnie mamy zdjęcia, które są w Canvie dostępne, ale tak jak zauważycie, ta korona tutaj Pro oznacza, że musimy to zdjęcie wykupić. No tutaj weźmy sobie, załóżmy, że nasza marka jest związana ze zdrowiem i zobaczymy, ile tych zdjęć mamy tutaj dostępnych za darmo. Tak jak już mówiłam, korona oznacza i Pro oznacza, że zdjęcie jest dostępne w wersji Pro, za które musimy zapłacić. No i tutaj mamy jakieś darmowe zdjęcie. W Canvie akurat jest tak, że możemy bardzo łatwo dostosować to zdjęcie do wymiarów. Nie musimy znać po prostu, nie musimy tutaj za wiele, znaczy nie wymaga to od nas znajomości grafiki i tutaj dostosowania, po prostu sobie przesuwamy, tak jak już mówiłam wcześniej, drag and drop i wszystko łatwo nam tu idzie. No i to zdjęcie jest za darmo. Możemy sobie dodać na szybko jakiś napis. I tego typu grafiki właśnie możemy tworzyć w Canvie. Ale tak jak powiedziałam, że ta ilość tych darmowych fotek jest ograniczona. Tak jak tutaj właśnie widzicie, tu się zaczynają pro, są gdzieś tam darmowe jeszcze. Jak nawet przejedziemy gdzieś na dole, one nie są tak posortowane, że na górze są darmowe, a na dole pro, są wymieszane. Także możemy jeszcze spokojnie na dole znaleźć darmowe zdjęcia związane z tą branżą, którą wpisałam. Ale oczywiście no, będziemy potrzebowali jakiegoś zdjęcia tematycznego. Na przykład piszmy tutaj woda, I możliwe, że nie wyszuka nam się to, co byśmy chcieli. Akurat tutaj mam to, co chciałam, ale czasem tak jest, że to zdjęcie po prostu już jest użyte wiele razy i wiele blogerów z tego korzysta. Chcielibyśmy czegoś oryginalnego, także do tego właśnie posłużą nam inne portale. I zacznijmy od darmowego. I to będzie portal, który wszyscy polecają, ja też go polecam. To jest PixaBay. Tak jak tutaj właśnie jest pixabay.com. I tutaj mamy właśnie możliwość wyszukania sobie w pełni darmowych zdjęć. Piszemy sobie też coś związane ze zdrowiem. Akurat, o właśnie, nic nam się nie wyszukało. Spróbujemy po innym słowie kluczowym. A, no i tutaj właśnie to, na co musimy uważać, to jest to, że na Pixie będzie nas przenosiło do płatnego portalu. Prawdopodobnie to będzie Shutterstock. O właśnie, Pixabay users get 15% off at iStock with code Pixabay. To jest taka promocja dla użytkowników Pixy i 15% rabatu przy zakupie zdjęć na iStocku. Na iStocku mamy już tylko i wyłącznie płatne zdjęcia. A więc tak, no tutaj akurat w tym nic nie znaleźliśmy. Piszemy jeszcze coś. Piszemy teraz po angielsku, zobaczymy. Tutaj musicie, de facto no Pixabay, z tego co pamiętam, działało na polskie, na polską, znaczy działało na polskie wyrazy, ale nie zawsze. Tak, czyli tutaj możemy po polsku wpisywać. Zobaczymy, co po samym słowie szklanka. No niewiele tego jest. To mnie troszeczkę dziwi. Możemy tutaj zrobić na przykład, chociaż nie, zdjęcie, grafika wektorowa. Tu możemy sobie wybrać rodzaj tego, czego poszukujemy, czyli właśnie albo to będą rastrowe zdjęcia, albo grafika wektorowa, czyli coś, jeżeli już planujemy pod kątem wydruków i chcemy po prostu to obrabiać w innych programach do grafiki wektorowej, na przykład Inkscape czy Corel.
Tak jak widzicie, PIxabay ma sporo darmowych zdjęć, ale nie zawsze znajdziemy to, co nas interesuje. Także wpiszmy może jeszcze coś ze zdrowiem, zobaczymy, co tutaj jest. No jest tego trochę, ale to też tutaj też jest ryzyko, że ktoś już te zdjęcia użył, dlatego że są darmowe po prostu. Oczywiście, że na płatnych portalach też jest ryzyko, że ktoś użył darmowego zdjęcia, ale mamy tam o wiele większy wybór. Omówmy sobie jeszcze jeden z darmowych portali, czyli Freepik. Tutaj ryzyko jest tego typu, że jeżeli nam się jakieś zdjęcie spodoba, zobaczymy, tutaj chyba jest bodajże wyszukiwarka działa, zaraz zobaczymy. Tu działa wyszukiwarka w języku polskim i tu ewidentnie widać, wyniki sponsorowane są na samej górze Adobe Stock. Jest to takie troszeczkę mylące dla osób, które nie są przyzwyczajone, że te reklamy się wyświetlają na samej górze. Więc tutaj coś nam się spodoba, ale przenosi nas właśnie do tych płatnych, do tego płatnego portalu Adobe Stock. Więc weźmy sobie coś darmowego i zobaczmy, co to od nas wymaga. Tak. No i tutaj pobierz bezpłatnie, musisz uznać autora. Do wykorzystania w sieci skopiuj ten link. I tutaj, tak jak widzicie, po skopiowaniu autor wymaga, żebyśmy na stronie, na swoim blogu, gdzie wykorzystamy to zdjęcie, umieścili tego linka. Także nie jest to też wygodne dla wszystkich, którzy sporo pobierają i później no, ich strona de facto jest, no na stronie po prostu trzeba wklejać źródło. Także takie są konsekwencje pobrania zdjęcia z portalu Freepik. Tu wyszukiwarka właśnie też działa w języku polskim. Są fajniejsze zdjęcia niż właśnie na PIxabay, ale no, większość z nich wymaga dodania tego linku. Także to by były takie trzy główne portale, gdzie właśnie warto te zdjęcia, skąd warto zdjęcia pobierać. Canva jest właśnie najprostszą metodą, tam te zdjęcia już są, tylko ryzyko jest takie, że już inni blogerzy, którzy no użyją po prostu tego zdjęcia. Deposit Photos są to zdjęcia płatne. PIxabay są bezpłatne, nie wymagają linka, Freepik w większości jednak wymagają linka. No i mamy jeszcze płatne portale, gdzie jest duży wybór. Możemy zajrzeć jeszcze na taki portal. Klikniemy sobie właśnie tutaj Adobe Stock. Tutaj ta jakość zdjęć będzie i wybór będzie na pewno o wiele większy i znajdziemy tutaj naprawdę profesjonalne zdjęcia pod naszą markę, ale będą to płatne zdjęcia i trzeba zwracać uwagę na licencję. Weźmy sobie na przykład właśnie, wpiszemy sobie coś. No tak jak widzicie, no, wybór jest ogromny, to są miliony zdjęć. To są miliony zdjęć. Weźmy sobie na przykład to. Zobaczymy, w jakiej cenie jest takie zdjęcie. No i tutaj to zdjęcie można kupić za 5 punktów, jeżeli kupimy pakiet. Tu jest gdzieś około 40 euro. Zawsze no, w pakietach, jeżeli kupujemy dużo zdjęć, to wyjdzie nam taniej niż kupienie jednego zdjęcia raz na jakiś czas. No tu już, a tu jest subskrypcja roczna, no to bardziej pod grafików, pod osoby, które regularnie kupują zdjęcia. Także możemy jeszcze na chwilę wrócić do Canvy. Także ja osobiście korzystam z Canvy i pobieram sobie zdjęcia z darmowych właśnie z Pixy lub z Freepik, jeżeli później oczywiście wklejam link. I korzystam i projektuję coś w Canvie. No tak jak na przykład ten tutaj, to tytuł na, znaczy okładka filmu jest zrobiona właśnie w Canvie, ale zdjęcia są ściągnięte. To zdjęcie główne właśnie tła jest przeze mnie zakupione i reszta jest pościągana. No, to by było chyba na tyle. Jak macie pytania, to dajcie znać.